Najstarsze legendy Ensid mówią o innym jeszcze plemieniu elfów, NL, co w starszej mowie oznacza lud Olch. Ich ścieżki rozeszły się ponoć wieki temu, w czasie, gdy koniunkcja zrodziła dziesiątki, a może setki innych światów. Władcą NL miał być podobno Auberon Muircetach, zwany królem Olch, rządzący w mieście Tir na Lia. Czy jednak jest w tych legendach ziarno prawdy? Nie mnie to oceniać. Hen Gedymdeith, podania starszych ras. Żył na długo zanim na szlak wyruszyli pierwsi Wiedźmini. Był świadkiem czasów narodzin pierwszych królestw Nordlingów, starszy niżeli historia dziejów spisanych przez ludzi. Auberon Muircetach, król elfów NL, władca Tir na Lia, ojciec Lary Dorren, legendarnej Enseverne, praprzodek Cirilli Fiony Ellen Rhiannon. Niewiele czasu było nam dane spędzić z królem Olch, ale choć jego historia była zaledwie muśnięta, skrywa zapewne ogromny potencjał. W końcu ktoś, kto widział dymy Saowin ponad 650 razy i ponadto jest wiedzącym, ma w zanadrzu sporo do powiedzenia. Z drugiej strony to również król zadufanego w sobie ludu, który większość tego czasu mógł spędzić w swoich pałacowych komnatach, rozsiadając się w swym kunsztownym fotelu, puszczając bańki przez słomkę. Szczupły, wyjątkowo wysoki, popielatowłosy elf o szlachetnych rysach i posturze od razu zdradzał swoje pochodzenie. Jego skóra była blada, a oczy, jak to spostrzegła Ciri, wręcz niesamowite. Jasne jak roztopiony ołów, bezdenne i pełne niewyobrażalnego smutku. Ubrany zawsze w najdelikatniejsze i najlepsze tkaniny, zdawał się być niczym duch tego świata, czekający biernie na to, co przyniesie przyszłość. Co ciekawe, aktualny świat NL wieki temu zamieszkany był przez ludzi, a sam król nie urodził się tutaj. Jak sam Auberon stwierdził, zaznał już wszystkiego, wszystkim się znudził, jednakże nawet po tylu latach istnienia bał się tego, co przyniesie koniec. Ciągle wydawał się zmęczony i zgorzkniały, często zażywał fistech, więc śmiało możemy stwierdzić, że był uzależniony od używek. Jako czytelnicy towarzyszący Ciri pierwszy i zarazem ostatni raz mamy do czynienia z Auberonem w Tir na Lia, w tym samym świecie, który przychodzi odwiedzić Geraltowi i Avalachowi w zadaniu przez czas i przestrzeń. We wspomnianym już zadaniu mamy okazję doświadczyć momentu otrucia Auberona przez Eredina, Eredina będącego niegdyś zaufanym dowódcą Gonu i poddanym króla, Eredina przedstawionego zupełnie z innej strony, kompletnie nieuchwyconej przez CD Projekt RED w Wiedźminie III. Ale to akurat temat na inną okazję. Ostatnie momenty życia króla zostały przeniesione z sagi, szczególnie symbolicznie i dosłownie wypadający flakonik z dłoni Auberona. Lecz w sadze w tym konkretnym momencie przy umierającym królu wciąż była Ciri. Ciri, która trafiła tam tylko w jednym wydawałoby się prostym celu, aby król mógł z nią spłodzić potomka zdolnego do swobodnego otwierania wrót pomiędzy światami. Król Olch od samego początku dążył do kontrolowania potomka starszej krwi. Niegdyś przeznaczona do tego była Lara Dorren, jego córka, lecz ta wbrew ojcu zamiast związać się z Awalachem, zakochała się w człowieku. Owe wspomniane wrota, niegdyś dostępne dla wszystkich z odrobiną talentu, po koniunkcji zostały zamknięte, a poruszanie się pomiędzy światami stało się bardzo trudne i wyczerpujące. Owe zamieszkane jak dotąd światy przez NL wieczne nie były, dlatego też elfy z taką chęcią skakały po nich i je dominowały. Ciri nie uśmiechało się to, że musiała oddać się komuś obcemu, ale robiła to i ku zaskoczeniu nie miała z tym aż takich oporów. Oczywiście bardzo jej się to nie podobało, ale podchodziła do tego bardzo praktycznie. Zamierzała urodzić dziecko króla i wrócić w końcu do domu. Choć do zbliżeń dochodziło, do samego zapłodnienia nigdy nie doszło. Król albo wcześniej rezygnował, albo doskonale zdawał sobie sprawę, że i tak nic z tego nie będzie. Miał jednak przeszło 650 lat, a to dużo nawet jak na elfa. Może Ciri kompletnie go nie pociągała, a być może sumienie nie dawało mu spokoju, że tak wiele łączy go z nią. Prawdziwych powodów raczej już nie poznamy, ale bez wątpienia, gdyby wszystko potoczyło się z planami króla, historia świata potoczyłaby się zupełnie inaczej. W tym filmie to by było już na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.